Cześć, podzielę się jedną sytuacją z wami. Jakie macie opinie na ten temat, bo mnie też to bardzo ciekawi. Był temat poruszony o urlopach. Ogólnie mówiąc, było spokojnie do czasu urlopu, do planowania urlopów. Było wszystko ok. No i w niedługim czasie się zaczęło. Jedna, druga czy trzecia osoba zaczęła głupio gadać. Z początku odbierałem to jako żart. Żartują sobie, wygłupiają się, są wygłupy. To jest bardzo fajne, lubię to. Ale przyglądałem się coraz bardziej temu, no i było widać, że wyczułem jakąś zazdrość, że ja idę na urlop, tutaj ktoś się odezwał, że to jest miejsce, gdzie cały czas się pracuje, że nie ma osoby zastępczej i to ja muszę cały czas pracować i nigdzie na urlop nie pójdę. To się w sumie zdarzało rzadko. W pierwszej pracy miałem podobne takie wydarzenia, tam było bardzo brzydko, kłócili się o urlop. Co było w tym najbardziej śmieszne, to, że było kilka osób, a nie mogli się dogadać z urlopem. Tam bardzo brzydko do siebie się odnosili, a moje doświadczenia odbiły się na obecnej pracy. Być może to zacząłem inaczej odbierać i widziałem to negatywnie. Nie dość, że głupie podteksty w twoją stronę szły, to jeszcze jakieś mieli pretensje, że ty w ogóle chciałeś iść na urlop. To była w sumie moja pierwsza praca. Nie dość, że u znajomego pracowałem, mojego ojca, to jeszcze tacy ludzie bezczelni byli w tej pracy, dlatego byłem wyczulony na ten temat, jeśli to się pojawiło w mojej obecnej. Miała zastępować mnie jedna osoba, a tu nagle takie teksty do mnie. Była to luźna rozmowa z tym pracownikiem, rozmawialiśmy, powiedziałem mu, że słyszałem, że będzie mnie zastępował. A nagle takie teksty w moją stronę poleciały. Ja będę ciebie zastępował? Ja urlopu nie miałem. Jak ty możesz iść w ogóle na urlop? Druga osoba się odzywa. No przecież wiesz, tu na urlop się nie chodzi, tu się pracuje, tu nikt nie spędza urlopu na twoim stanowisku. No głupia gadka dla mnie. Nie wiem, co to była za sugestia, ale już głupia gadka w moją stronę poszła. Kolejna osoba się odezwała, ale to już w sensie żartobliwym. I tu muszę powiedzieć, żeśmy się wszyscy pośmiali, bo to było wesołe. Do mnie, słuchaj Darek, ale wiesz, to stanowisko nie ma tutaj osoby zastępczej, więc posiedzisz, no, nie pójdziesz, nie poodpoczywasz. Też powiedział żartobliwie, że była taka osoba, która w ogóle na urlop nie chodziła, więc teraz ty też nie pójdziesz, bo to takie stanowisko. Pośmialiśmy się wszyscy, fajnie było. W tym przypadku nie dotyczy to w ogóle kierowników, szefa. Tu było wszystko zaplanowane z urlopami, więc wszystko tu jest jak najbardziej w porządku. Ja mówię tutaj o pracownikach, czy to jest zawiść, czy zazdrość, nie wiem. Ale tutaj nie wyczułem złych intencji, żeby coś było niedobrego i dlatego żeśmy się pośmiali wszyscy. Ale właśnie sądząc po tej jednej osobie, która się tak oburzyła, jeszcze twierdzi, że w ogóle na urlop nie chodzi, co lepsze, bo była rozmowa z kierownikiem na ten temat, a przy kierowniku to grzeczny, tak bardzo na wszystko się zgodził, a do mnie oburzenie. Nieźle wyładował to nie bezpośrednio, zamiast do odpowiednich osób, to do mnie. Jak się później dowiedziałem, w ogóle nie pracował na tym stanowisku, że w ogóle na urlop nie chodzi, taką sugestię mi daje. Nie wiem, do czego to piało, bo próbuję takie podteksty rozpoznać, ale czasem ciężko do tego dojść, o co takiej osobie chodzi.
W tym przypadku używam techniki spokojnych pytań. Jeśli to nie są żarty, to zadaję pytania, o co chodzi takiej osobie. I w końcu jak przełamiesz lody, taka osoba ci powie, a przeważnie problem leży gdzie indziej. Dotyczy to zupełnie innej sytuacji. Stałeś z boku, to wyładował na tobie emocje i to było powodem głównym, że tak się do ciebie odezwał. I możesz sobie powiedzieć jedno, że problem dotyczył w ogóle czego innego. Nie dotyczył urlopu, nie dotyczył pracy, a zupełnie czegoś innego. Tacy ludzie są. Lubię kopać też w takich osobach, bo jak ci się uda porozmawiać z taką osobą, dowiesz się o wiele więcej. Skoro oni mi takie podteksty w moją stronę puścili, ja w drugą stronę też puściłem, że nie dam się dymać z każdej strony, że ja nigdzie na urlop nie pójdę, nie będę wypoczywał, tylko będę pracował. Żadnej firmy dorabiać nie będę, nie mam zamiaru. Uważam, że urlop też mi się należy. Tu muszę wam powiedzieć też ciekawą sprawę, bo kiedy zastępujesz już inną osobę, jesteś jako nowy pracownik, a stary pracownik odszedł, to gdzieś ludzie są przyzwyczajeni do tego starego pracownika i myślą, że ty jesteś tym starym pracownikiem i będziesz tak samo pracował jak tamta osoba. Ja już też sobie powiedziałem, że wykorzystywać się nie dam, zawsze może przyjść ta stara osoba, która pracowała tam tyle godzin dziennie. Ze mnie takiego pracownika niewolnika nie zrobił. Walczyłem z tym długo, a widać, że trend lat 90. jeszcze próbuje się utrzymywać. Jeszcze są jakieś pozostałości, z nimi trzeba jeszcze trochę powalczyć, ale myślę, że w niedługim czasie to się może skończyć. Także jak był spokój, tak był spokój, a tu nagle takie gadki się pojawiły. Słuchajcie, czułem się na początku niezręcznie, nie wiedziałem, o co tutaj biega. Przecież każdy z nich na urlopy chodzi. Nie wiem, o co chodzi, co to za atmosfera w pracy czasem. Niby niewinnie, wszyscy się wydają w porządku, a tu nagle co do czego wychodzi. Ale jeszcze wam powiem jedno, co zauważyłem. Starsze pokolenie może coś tam się udzielać. Mogą też przyzwyczajeni być do osoby, która wcześniej pracowała na tym stanowisku, więc myślą, że będzie tak samo. Nic nie będzie tak samo, słuchajcie, ja jestem inną osobą. Tak jak mówiłem, nie będę sobie dawał, żebym pracował cały czas i na urlopy nie chodził. Ja rozumiem, jeśli naprawdę jest dużo roboty i ciężko iść na urlop, to jest inna sprawa. Oczywiście może być to jakiś czas, ale nie, że cały czas tak jest, bo to też nie tędy droga, a poza tym jesteśmy tylko ludźmi, nie tylko pracujemy od rana do wieczora. Trend lat 90. się już kończy, także uważam, że jeszcze to pokolenie ludzi jeszcze jest duże, ale myślę, że z czasem powinno być dużo lepiej, także zobaczymy, jak będzie, co to będzie. Uważam jedno, szefowie, kierownicy i kadra zarządzająca jest jak najbardziej ok, także szacun dla Was, trzymajcie się, wszystkiego dobrego Wam życzę i na razie.